Witam serdecznie, kochani, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was. Dzisiaj troszeczkę inaczej, tak troszeczkę nietypowo, ale na tarasie troszkę zimno, a już nie chce mi się palić, więc tak polecimy sobie. Chcę Wam, kochani, powiedzieć, że robiłam kilka podejść do horoskopów rocznych dla Państwa i nie będę robiła takich klasycznych horoskopów, bo za dużo mi tam wychodzi złego, niedobrego, a wiecie, że ja słynę z tego, że to, co złe, to i tak, jak to się mówi, ma się wydarzyć, ja wyłuszczam to, co dobre w horoskopach, więc zrobię Państwu na rok 2022. Będzie wybierz gromadkę, tak, czyli tutaj to Państwo pod siebie podłóżcie i według tego postaram się jak najlepiej to rozłożyć, tak żeby było czytelne, tylko na wszystkie miesiące, każdą grupę, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast nie będę robiła takich horoskopów indywidualnych, niestety za dużo, za dużo niedobrego wychodzi, o tak bym powiedziała. <clears throat> A jakoś ciężko się to czyta i niekoniecznie, o tak bym. Tak to jest. Dobrze, lecimy od trygonu ognia. Co dla trygonu ognia, kochani? Lecimy baranka. Co dla naszego baranka na ten tydzień? Co tu energię niosą? Nieźle. A tu jest w miłości do duszy, w pracy do duszy, a energia super, słuchajcie. No i dobra. No i dobra, zobaczymy, o cóż tu chodzi. W zdrówku tworzenie, w pracy podpisywanie czegoś. Tutaj dwójeczka, czyli ktoś tu jest o barana zazdrosny, albo baran jest zazdrosny o kogoś, bo tutaj jest takie zubożenie totalne, wypalenie się. Ale myślę, że w drugiej połowie tygodnia, kochane baranki, do czegoś dojdzie, do jakichś polubownych czy rozstrzygnięć, czy zaczniecie rozmawiać, czy tutaj się sprawy jakieś, jeżeli się rozwodzicie, to czy dojdziecie do jakiegoś konsensusu tutaj między sobą, bo tu się pokazuje, że i coś odchodzi dla Was pozytywnie w świat, i tak naprawdę od Was zależy, jak się potoczy ten tydzień, kochani, ale pokazuje mi się tutaj ewidentnie jakieś partnerstwo. I teraz partnerstwo to są wybory, tak ewidentnie wybory, bardzo dużo wyborów życiowych w tym tygodniu, bardzo dużo, ale ja bym powiedziała, że wiele zakończy się sukcesem jednocześnie, bo tutaj mamy ten świat, mamy kochanków, ale macie swoją energetykę, energetykę barana, czyli tego króla buław, może być królowa buław, ale jednocześnie jest tak, że musicie na jedno uważać w pracy, na to, żeby się nie przeciążać, nie przeciążać na zasadzie nie bierzemy za kogoś pracę, bo tu się pokazuje, że bierze baran na siebie za kogoś pracę, chce być elokwentny, ale to nie tędy droga, kochani, zachowajcie w pracy umiarkowanie, czyli nie wychodźcie przed szereg, jak to się mówi, zróbcie co swoje, nie dajcie się przeciążyć, tak, jest tutaj coś, co baran może zrobić, bo tu się pokazuje, że baran coś robi dla oponenta, tak, to tutaj z tej materii, jeżeli wyjdziecie, to wychodzicie obronną ręką, a nawet wręcz bym powiedziała, że w przyszłości z tego tytułu macie jakąś nagrodę, nie wiem, o co chodzi, bo to jest pomoc komuś, Pokazanie czegoś z innej strony zupełnie, tak jakby pokazanie z innej strony, ktoś tu co będzie coś zawdzięczał barankowi w tym tygodniu. Natomiast jeżeli chodzi o pracę narzucone, to ja bym się, kochani, w tym tygodniu wstrzymała. Jeżeli chodzi o związki, to jest dużo zazdrości, dużo zazdrości, dużo takich jakichś knowań, jakichś odzyw, nie wiem, to są odzywki, knowania, ktoś tutaj coś mówi, baran się czuje przeciążony. W pracy też są jakieś plotki, także uważamy na te plotki, bo będziecie baranki chciały walczyć, a to nie tędy droga, nie tak się to pokazuje. Jeżeli chodzi o zdrówko, żołądek, płuca, coś się dzieje z gardziołkiem, z płucami, a u panów, kochani, to tak jakby łydki, ręce i coś pod, tak jakby pod brzuchem, czyli coś tam boli, jak to się mówi, pod paskiem, tak, na to zwróćcie, kochani, uwagę. Dużo będzie podpisywania, szarpania się o coś, podpisywania do, ale zakańcza się to pozytywnie, bo w energii mamy kochanków, mamy świat i króla buław i jeszcze tego giermka denarów, czyli tak jakby pójście do przodu, pójście do przodu, spisanie czegoś. Myślę, że Wy macie tu jakieś zielone światełko, ja bym powiedziała, że dla Was jest zielone światło w tworzeniu. Jeżeli chodzi o zdrówko, to myślę, że powrót zdrowia, musiałoby to tak jakby coś bolało, słuchajcie, tak jakby coś bolało, były jakieś choroby, nie wiem, czy to jakieś reumatyczne, reumatoidalne, ale tak jakby nie potrafiliście zogniskować swojej choroby i tutaj jest jeszcze ten tydzień tak jakby na walczenie o zdiagnozowanie czegoś u Państwa, także nie widzę tutaj jakiegoś, jeżeli diagnozowanie, to ono się przenosi na następny tydzień, na kolejny czas, tak? Ale powiem tak, dla samotnych baranów miłość, idzie coś pięknego, a przynajmniej mamy tą dwójkę kielichów, czyli może mamy tutaj kochanków, mamy dwójkę kielichów, czyli coś na jakichś zgliszczach Państwo możecie sobie nowego zacząć. Tyleż, kochane baranki, dla Was na ten tydzień. Dziękuję. Polecimy lwa. <clears throat> Nie wiem jak Wy, ale ja się nie mogę się zupełnie zebrać, powiem Wam szczerze, zmitrężyłam całą niedzielę dzisiaj. Zresztą, oj, oj, ciężko było, ciężko, ciężko. Tutaj się normalnie zwlec i dowlec się do kart, ale mówię, już zrobię dzisiaj, bo jutro mam troszeczkę biegania, cały tydzień biegający, także, a nie wiem, czy chociaż z efektem, czy nie, ale biegający, także tak to jest. Dobra. Lecimy nasze lwy, co dla naszych lwów na ten tydzień. Sprawiedliwość, giermek denarów, giermek kielichów, król buław. W miłości jakaś strata, powrót do przeszłości. <clears throat> Odzywa się ktoś z przeszłości do Was. Słuchajcie, nie walczcie w pracy. Lwy, nie walczcie w tym tygodniu w pracy, dlatego, że pokazuje mi się, słuchajcie, kochani, Pokazuje mi się tutaj taka walka, walka z wiatrakami. Ja bym powiedziała, że jest ktoś silniejszy od Was i jesteście od razu na przegranej pozycji. Na to zwróćcie uwagę, także w tym tygodniu lwy nie walczymy. Tutaj będzie chodziło o jakieś podpisy, będzie chodziło o coś, czego nie dokonałyście, nie dokończyłyście, tak jakby w poprzednich tygodniach i na to zwróćcie uwagę, bo tutaj mało tego, to jest mamienie. Lew będzie rozczarowany pieniążkami za wykonaną pracę, czyli tutaj będzie jakieś rozczarowanie, tak jakby wykonaliście jakąś pracę, dostajecie mniejsze pieniądze. Tak, po raz drugi mi się to chyba u Was pokazuje nawet, moi drodzy, ale tutaj jest tak, to jest przeziębienie, tu są zwolnienia, tu jest pójście, tu jest jakaś awantura z tego tytułu, że lwa nie ma i świat się zawala, tak, nie wiem, kochani, o co chodzi, ale na to musicie zwrócić sami już uwagę. Ja bym powiedziała, że bardzo mocno zapisuje się zdrówko kolana, drogi rodne, moi drodzy, i coś tak jakby przy buzi, nie wiem, czy są to zęby, czy chodzi o skórę tutaj na twarzy, ale tutaj na to trzeba zwrócić w tym tygodniu uwagę. Bardzo mocno, drogie lwy, zapisują się dzieci lub młode energie z waszego otoczenia, ale tutaj tak jakby i niemoc, tak jakby pogodzenia czegoś z czymś, tak, nie wiem, drodzy Państwo, musicie to pod siebie też podłożyć, ale tak mi się tu pokazuje, że lew w tym tygodniu tak jakby nie mógł połączyć końca z końcem, tylko końca z końcem materialnie, czy mentalnie, czy jakoś energetycznie, nie wiem, drodzy Państwo, bo pokazuje mi się tutaj, że tak jakby tęsknię za spokojem, tęsknię za odpoczynkiem, tęsknię za czymś, co było, a nie mogę sobie na to teraz pozwolić, tak? I wydaje mi się, że część lwów dosłownie chyba pójdzie na zwolnienie, bo tu się pokazuje ósemka mieczy, jest tutaj ta wieża, lub coś zostanie powiedziane, coś, co po prostu tak jakby spowoduje u lwa, że będzie szukał sobie pracy gdzie indziej, u kogo innego, bo to jest tak jakby jest odpłynięcie, jest spisanie, jest postawienie tak naprawdę na jedną kartę. Wydaje mi się, <clears throat> że jeżeli chodzi o przełożonych, to nie są do końca przychylnie do Was nastawieni. Jeżeli chodzi o współpracowników, no to tutaj młodsza energia troszeczkę namiesza, młodsza. Może być to młodszy, no, może być to młodsza osóbka, młodszy pan, młodsza pani, tak, ale jest to jakiś współpracownik, młoda energia przy lwie, która spowoduje, że lew wejdzie na jakąś wojenną ścieżkę. Ustrzegajcie się, macie możliwość, po to są horoskopy, po to jest ta przepowiednia, tak, jeżeli to oczywiście od Państwa zależy, bo to jest kanał rozrywkowy, ale jeżeli możecie, no to tak karty pokazuję. Odpływacie od czegoś, być może od problemów, być może od starych miłości, być może od starych zatargów, być może chcecie coś stworzyć nowego, bo tutaj są pieniążki pokazane, ale jednocześnie jest ta ósemka, czyli tak jakby nakręcacie lub ktoś nakręca cały czas jakąś spiralę, bez to ósemka mieczy, nakręca jakąś spiralę, bo nie sądzę, żebyście to byli wy, bo wy jesteście w energii sprawiedliwości, Króla buław i przy Was wiecie, że coś się może wydarzyć, to tak jakby coś ciążyło na głowie, tak? Coś ciążyło przy głowie, tak jakby lew sobie świetnie zdawał sprawę, że coś może buchnąć, coś może się rozwalić, coś może paść i tak jakby troszeczkę też się po części zabezpieczacie przed czymś, ale ja bym powiedziała, że jeżeli chodzi o w szczególności, jeżeli chodzi o związki, no to bardziej bym powiedziała, że ktoś się pokazuje z przeszłości. Nie widzę tutaj związków w pełni, widzę bardziej takie lwy, które się rozeszły, lwy, które kogoś szukają, które czegoś szukają w życiu, ale tak naprawdę w tym tygodniu myślę, że warto się skupić nie na amorach, tylko skupić się bardzo mocno na pracy i na takim życiu codziennym, moje kochane lewki. Tyleż dla Was, buziaczki, hej. Tym bardziej, że jest ta wieża przy Was tutaj stoi i to ktoś sprowokuje, to nie jesteście Wy, tylko po prostu ktoś to prowokuje, drodzy Państwo. <clears throat> Także tak to widzę. Zaraz zobaczymy, co dla nas tych strzelców na ten tydzień. Tak mi tu trochę niewygodnie z tej strony. No ale muszę się ukokosić, bo tak jak powiedziałam, w moim studio zimno, znaczy zimno, zimno, ale już nie chce mi się ubierać, przebierać, tam sprzątać przede wszystkim. Nie chce mi się, bo to moja palarnia, a tak w kuchni cały czas robimy w kuchni, to też tak mówię, zmienimy troszeczkę klimat. To jest w miarę przyjemnie, tylko mało, mało wygodnie. O tyleż. Dobra, lecimy, moje strzelce, co dla Was na ten tydzień. Energię niosą. A strzelec będzie się z czymś borykał. Będzie się borykał, poczuje się oszukany, do czegoś się zdystansuje, a jak się strzelcu zdystansujesz, to wygrasz, o tak bym powiedziała. Czyli nie krusz kopii, nie walcz o coś, co nie jest ważne, w szczególności nie wiem, czy chodzi tu o lekarza, czy chodzi o jakąś mądrość, czy chodzi o jakąś naukę, czy chodzi o jakieś rzeczy, bo wszystko do czego się zdystansujesz, drogi strzelcze, w tym tygodniu masz szansę na osiągnięcie bardzo fajnej energii, bym powiedziała, pod spodem są piękne, piękne karty, więc myślę, że sytuacje z tego tygodnia powinny się zakończyć w przyszłości pozytywnie. Natomiast jest tak, czujesz się, albo to ty oszukujesz, albo ciebie ktoś oszukuje. Jest tak jakby połowa tygodnia, to jest taka kontemplacja troszeczkę, na coś czekam, nie mogę się doczekać, wierci mnie coś, coś mnie tam wierci, jak to się mówi, przy siedzeniu. Jest, chcę coś stworzyć, chcę, żeby ten dom był szczęśliwy, ten dom spokojny. No jest tutaj, powiem tak, tu się będzie działo u strzelca, natomiast powiem tak, brawura i szybsze robienie niż zastanowienie lub szybsze mówienie niż zastanowienie się.
Może doprowadzić do jakiejś stagnacji, natomiast i do jakichś rzeczy urzędowych, typowo urzędowych. One zakończą się pozytywnie, ale czas ucieka w rok, tak, bo tu się pokazuje as mieczy, czyli mamy ten rok czasu, że może się to wydłużyć, moi drodzy, więc wydaje mi się, że jeżeli gdzieś tam poskromicie swoje emocje, swoje tak jakby swój temperament, no to macie szansę na coś, że się doczekacie. Przede wszystkim sytuacje z tego tygodnia kończą się bardzo pozytywnie, bo kończą się światem, kończą się trójką kielichów, świętowaniem i odpłynięciem od jakiegoś problemu. Natomiast to, na co czekacie, to, co chcecie stworzyć, to, co chcecie otrzymać w tym tygodniu, wydaje mi się, że będzie miało pozytywne rozwiązanie, ale musicie na to chwilkę poczekać. W pracy czegoś się doczekacie, doczekacie się jakiejś wiadomości, ale czy będą prawdziwe do końca? Na pewno satysfakcjonujące dla Was. Jeżeli chodzi o miłość, to tak, będzie można coś stworzyć, bo pokazuje się, że można coś stworzyć. Natomiast karty tygodnia energia mówią o tym, że podejdź bardziej racjonalnie, bardziej rzeczowo, bardziej tak jakby energetycznie wywal z siebie całkowicie emocje, a jeżeli wywalisz emocje i podejdziesz do tego bardzo skrupulatnie, to nie zostaniesz tak jakby, nie, chociaż jest tutaj też może być choroba, tak, w ciągu tygodnia, czyli wtorek, środa może być choroba, coś, co Państwa dyskwalifikuje lub jakieś wydarzenie, które Was dyskwalifikuje w tym tygodniu z pracy czy z życia takiego codziennego, ogólnie z życia. Natomiast później mamy szóstkę buław, króla mieczy, czwórkę buław, dziewiątkę kielichów, świat na zakończenie. Kochani, o czym tu w ogóle mowa? Czyli wasza energia, wasza energetyka nadal ma się całkiem nieźle. I nie czytam tutaj, bo lubię strzelce, jak to się mówi, jak tutaj się ktoś wypowiada, poznałam taką osóbkę, gdzie mówi, że muszę lubić strzelce, lubię wszystkie znaki, bo mam spod tych znaków wielu znajomych. Natomiast takie macie, kochani, energię, czyli macie najlepsze energie, jeżeli chodzi o znak zodiaku, znaczy o znak zodiaku, o wszystkie z trygonu ognia macie tutaj najbardziej spokojną energię, aczkolwiek mówiącą o tym, żeby tak naprawdę poskromić samego siebie i troszeczkę poczekać. Ja wiem, że cierpliwość nie jest waszą zaletą, ale na to trzeba właśnie spojrzeć troszeczkę inaczej, bo tutaj pokazuje się, że ktoś może chcieć was oszukać, mamy tego maga, może chcieć i po prostu zabazować na tym, co Państwo chcecie ugrać. I tak jakby ja Ci pomogę, ja Ci załatwię i tutaj, żebyście nie mieli z tego tytułu jakiegoś problemu, który się dopiero rozwiąże do roku czasu, więc na to zwróćcie uwagę. W tym tygodniu, jeżeli chodzi o zdrówko, to jest ogólne jakieś takie zubożenie. Tutaj widzę jakieś bioderko, widzę tutaj Widzę tutaj tak jakby podnoszenie się po jakiejś chorobie, ale jednocześnie też nie do końca ta energetyka. Jest takie podejście do życia tutaj ogólnie u strzelca, że strzelec próbuje się z czegoś wydostać, próbuje spojrzeć, nie wiem, czy na chorobę inaczej się ustosunkować do swojej choroby, czy przyzwyczaić się do jakiejś swojej choroby. Nie wiem, drodzy Państwo, o co chodzi, ale tutaj będą jakieś dobre rozwiązania i wydaje mi się, że całkiem nieźle sobie z tym tematem poradzicie. Bardzo dużo urzędowych spraw w tym tygodniu przed Wami, strzelcy. Pokazuje mi się, ale i dobre rozwiązania, dobre podejście. Myślę, że nawet jeżeli przyjdą pisma, bo tu są pisma urzędowe i przyjdą one we wtorek, w środę lub do połowy w czwartek, to w piątek znajdziecie, do piątku znajdziecie bardzo dobre rozwiązanie, rozwiązanie, które zadowoli i Was, i tak naprawdę osoby urzędowe, tak, bo tutaj jest tak jakby pismo, ale pismo jest pozytywnym załatwieniem tak jakby Waszych spraw urzędowych. Także nie jest źle, kochane strzelce, u Was jest w miarę nieźle, tutaj bym powiedziała, tylko nie bądźcie w gorącej wodzie kąpane, jeżeli na coś czekacie, to poczekajcie, jeżeli nie będzie w tym tygodniu jeszcze rozstrzygnięcia, no to po prostu spójrzcie na to, że tak miało być, tak, że tak miało być, a i tak te sprawy, na które czekacie w tym tygodniu, rozwiążą się bardzo pozytywnie dla Was, kochani. Pozdrawiam serdecznie, do kolejnego czytania. Buziaczki, hej, pa.